You know, sometimes we can sin terribly and we can get ourselves so conceived, deceived.
Wiecie, czasami możemy dopuszczać się strasznego grzechu, ale być zwiedzionymi.
We can get under so many layers of excuses.
Możemy ukryć się pod głęboką warstwą wymówek.
Come on.
Prawda? Nie chcieć spojrzeć prawdzie w oczy.
That we're not facing what's wrong. And maybe you just need to do that today.
Może dzisiaj musimy to zrobić, może od dzisiaj koniec z wymówkami, może koniec ze zrzucaniem winy na kogoś innego i czas na zmierzenie się z całą okropną sytuacją twarzą w twarz.
Maybe you need to stop making excuses. Maybe you need to stop blaming it on somebody else. And you need to just come face to face with the ugliness of what you've done. But that's not a bad thing. That's a good thing, because that's a place to begin again.
Nie ma w tym nic złego, to tak naprawdę dobra rzecz, bo dzięki niej można zacząć na nowo.
But you can't begin again if you're not facing the truth about where you're at.
Ale nikomu się to nie uda bez zmierzenia się z prawdą dotyczącą jego położenia.
You will know the truth, and the truth will make you free.
Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
You climb out of the pit and you skip the guilt trip.
Wyjdźmy z naszego dołu i nie dajmy się poczuciu winy.
Well, he went on to become one of the greatest, greatest heroes in the Bible.
Dawid został zapamiętany jako jeden z największych bohaterów biblijnych.
When you think about David, you don't remember all this stuff.
Kiedy o nim myślimy, nie przychodzą nam do głowy jego błędy.
I don't even like having to stand here and bring it up because I like the picture that I have of David besides this.
Nie mam nawet dużej ochoty stać tu i o nich teraz mówić, bo obraz życia Dawida bez tych błędów jest dużo ładniejszy.
But this shows me how amazing God is, and hopefully it gives hope to a lot of people
Ale dzięki tym błędom widzę, jak niesamowity jest Bóg. I mam nadzieję, że tak samo wielu ludzi, którzy znajdują się teraz w beznadziejnej sytuacji, czuje nadzieję, choć wierzyli kłamstwom szatana, że dla nich jest już za późno.
who have found themselves in a bad situation, and you believe the lies of the devil that it's too late for you. Now, there were consequences for his sin.
Dawida spotkały konsekwencje jego grzechu.
I don't want to say that there were not.
Nie chcę, żebyśmy o tym zapomnieli.
The Bible actually says that David was never without war in his house after that.
Biblia pokazuje nam, że już nigdy nie zaznał dnia bez wojny w swojej rodzinie. Więc poniósł zdecydowane konsekwencje.
So there were definitely consequences.
Musimy o tym pamiętać na temat grzechu.
And that's the thing we need to remember about sin. Sin can always be forgiven.
Grzech zawsze może być wybaczony.
God will always forgive you, and you can always be restored to fellowship with God, but that doesn't mean that you can always avoid all the consequences of the wrong things that you've done.
Bóg zawsze nam wybaczy i przywróci nas do relacji z Nim, ale to nie znaczy, że zawsze ominą nas konsekwencje złych czynów, których się dopuściliśmy.
And to be honest, I don't even know that we should want to all that much.
I szczerze mówiąc, nie wiem, czy nawet powinniśmy chcieć, żeby nas ominęły.
I think sometimes we need to say, you know what, God?
Czasami musimy powiedzieć Bogu, wiesz co, Boże, jestem Ci bardzo wdzięczna, że mi przebaczyłeś, kochasz mnie i mogę mieć z Tobą relację bez poczucia winy, ale nie sądzę, że te konsekwencje, które ponoszę, są złe, bo dzięki nim może zapamiętam, żeby już więcej tak nie grzeszyć.
I'm so grateful that you've forgiven me, and I'm grateful that you love me, and I'm grateful that I can have fellowship with you and I don't have to be guilty. But I don't think it's a bad thing that I've got these consequences, because maybe it will help me remember not to do it again in the future.